Cześć, witajcie, z tej strony Div, to jest Surgeon-Simulator dwa tysiące trzynaście, czyli jestem lekarzem. <laughs> Dobra, musimy najpierw przeprowadzić transplantację serca. No ja już w to grałem, tak? Tu mamy serduszka. Zamknij się pojemniczku, dobra. I to jest podobno jakiś tam człowieczek, on coś tam czuje, ale zrywamy to z niego. No chodź. No chodź. O. O, znowu opuszczamy łapkę. I okej. Wiecie, tutaj sobie sterujemy tutaj palcami za pomocą A, W, E, R, spacja. No, możemy robić różne takie o. Um, czy też, czekajcie, to było tak, o, tak możemy robić i tak dalej. <laughs> O nie, i tak, i tak, tak, dobra. Ale skończymy się bawić. Um, tutaj mamy różne przyrządy, pojemniki, które są nam niepo-, niepotrzebne, strzykaweczki, które też się chyba nam nie przydadzą, chociaż nie wbijałem ich jeszcze. Mamy tutaj głupie radio. Je chyba wyrzucimy. Dobra. Um, tak więc bierzmy jedyne chyba słuszne narzędzie, czyli młotek. Podnieśmy go, trochę tak nie bardzo go trzymasz, człowieku. No i walimy. Trzeba rozwalić mu te... Znaczy bardziej to stukamy tym młotkiem. Trzeba rozwalić mu te żebra, żeby się dostać do, do serca. No, okej. Ale młotek to ty weź. Ajaj. Nie wziąłem młotka i mu zaczęła krew lecieć. No nie bardzo, okej. A wyjmujemy teraz te kości, bo chyba nie będzie się komfortowo pracowało. O, zobaczcie, jak dużo wyciągnąłem. Razem z płucami <laughs> wyszło. Chyba ta gra mi się zaczyna podobać. Okej, tak ładnie złapałem. A tutaj nie zawsze można jednocześnie złapać te wszystkie przyciski, bo czasami to klawiatura szwankuje i tak dalej. I one są jeszcze dziwnie ustawione, bo jest A, W, E, R i spacja. Tak więc troszeczkę próżno próbować łapać to wszystko. Ale czy mi się udało? Nie. A może teraz? O, okej. No i teraz mi się to udało. Co dalej? Teraz musimy chyba odciąć te żyły. Znaczy ja grałem, ale nie wiem, czy mi to się uda. Um, dobra, kładziemy ręce na skalpel. Zawiksował się troszeczkę. Okej, i jakby to Uciąłem? Fuck. Ja, jak ten skalpel on trzyma? Tak trzyma. No, obcięte? Chyba tak. Ah, wyrżnijmy wszystko. Dobra. <laughs> Um, powinno być już. Czemu w płuca położyłem? Mm, Jeszcze nie? Chyba tak, tak mi się wydaje. Czekajcie, pomacajmy trochę. Mhm, dobra, czyli chyba... No, czyli, czyli tak, bo... O! Serduszko sobie lata. Dobra. Ale skubany nie chce wyjść. Nie wiem, może mu tam za wygodnie jest, czy coś takiego, ale... O, o, o. Fuck it. No nie mogę podnieść tego serca, czekajcie. Teraz... O... Iwon już, niepotrzebny jesteś. Idź być sercem gdzie indziej. No idź. No dobra, leż przy Hermanie. Podobno to jest Herman, nie wiem. Um, Okej. Otwieramy tutaj serduszko. Łapiemy. O. No i kładziemy. Udało się. <laughs> Dobra. Finalnie mieliśmy trzy przecinek osiem um, tysięcy. Co? trzy. Dobra, whatever. Mi się wydaje, że to są po prostu trzy przecinek osiem litra, ale okej. Okay. Operację przeprowadziliśmy w pięć minut i dostaliśmy ocenę A plus plus, czyli zajebistą. Ja wam dziękuję za to, ten krótki gameplay, bo trwał pięć minut. No i ja się z wami żegnam. Cześć, siemano. Jeżeli się podobało, łapka w górę, zasubskrybuj ten kanał i zobaczymy się kolejnym razem. Cześć.